Potas to więcej niż tylko element na tabeli periodycznej. To kluczowy składnik, który utrzymuje nasze ciała w ruchu i zdrowiu. Jako jeden z głównych elektrolitów w organizmie ludzkim, potas jest nieodzowny do prawidłowego funkcjonowania komórek, tkanek i organów. Potas, o symbolu chemicznym K, stanowi elektrolit kluczowy w różnorodnych funkcjach fizjologicznych organizmu ludzkiego. Jako dominujący kation wewnątrzkomórkowy potas jest niezbędny do utrzymania potencjału spoczynkowego komórek oraz do aktywacji wielu enzymów. Potas pełni też zasadnicze role w utrzymaniu homeostazy wodno-elektrolitowej, regulacji ciśnienia osmotycznego, a także w przewodnictwie nerwowym i mięśniowym. Potas oddziałuje z natriuretycznym mechanizmem kontroli ciśnienia krwi, sprzyjając wydalaniu sodu z organizmu przez nerki. Ten proces, znany jako efekt natriuretyczny potasu, pomaga w obniżaniu ciśnienia krwi. Ponadto potas bezpośrednio rozszerza naczynia krwionośne, co obniża opór naczyniowy i w rezultacie ciśnienie krwi. Zrozumienie tych interakcji odgrywa kluczową rolę w terapii hipertensji i zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym. Mechanizmy, za pomocą których potas wpływa na ciśnienie tętnicze, są złożone i obejmują m.in. modulację aktywności renina-angiotensyna-aldosteron oraz bezpośredni wpływ na ściany naczyń krwionośnych. Adekwatne spożycie potasu jest skorelowane z obniżeniem ryzyka hipertensji arteriowej, co ma kluczowe znaczenie w prewencji chorób układu sercowo-naczyniowego. Na poziomie komórkowym potas odpowiada za utrzymanie różnicy potencjałów pomiędzy wnętrzem i zewnętrzem komórki, co jest niezbędne do przekazywania impulsów nerwowych. Zmiany stężenia potasu wewnątrz i na zewnątrz komórek nerwowych i mięśniowych wpływają na możliwość depolaryzacji i repolaryzacji membrany komórkowej, co stanowi fundament wszystkich akcji elektrycznych w organizmie, włączając w to skurcz mięśni. Potas odgrywa centralną rolę w utrzymaniu homeostazy płynów w organizmie poprzez regulację osmolalności i objętości płynów wewnątrzkomórkowych i zewnątrzkomórkowych. Równowaga między potasem a innymi elektrolitami, takimi jak sód, odgrywa kluczową rolę w wielu procesach fizjologicznych, w tym w prawidłowym funkcjonowaniu serca i systemu nerwowego. Potas wpływa na zdrowie sercowo-naczyniowe nie tylko przez regulację ciśnienia krwi, ale także przez zapobieganie arytmii serca. Badania wskazują, że odpowiednie stężenie potasu w surowicy jest kluczowe w utrzymaniu rytmu zatokowego serca oraz zapobiegania jego zaburzeniom. Oprócz bezpośredniego wpływu na funkcje neuromuskularne, istnieją dowody sugerujące, że potas może mieć pozytywny wpływ na funkcje poznawcze.
Poprzez wspieranie optymalnego przepływu krwi do mózgu i utrzymanie zdrowej funkcji nerwowej, potas może przyczyniać się do poprawy koncentracji, pamięci i innych funkcji poznawczych. Potas jest istotny w regulacji homeostazy płynów w organizmie przez utrzymanie osmolalności i ciśnienia osmotycznego w przestrzeniach wewnątrzkomórkowych. Zaburzenia w gospodarce potasowej mogą prowadzić do dysfunkcji komórkowych, wpływając na procesy metaboliczne, transport substancji odżywczych i usuwanie produktów przemiany materii. Stężenie potasu w surowicy wpływa na aktywność elektryczną serca, regulując rytm sercowy. Niewłaściwe poziomy potasu mogą przyczyniać się do arytmii, podkreślając znaczenie monitorowania i regulacji poziomu tego elektrolitu w prewencji i leczeniu chorób serca. Złożone interakcje potasu z innymi elektrolitami, takimi jak sód i magnez, są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Te interakcje wpływają na procesy takie jak przewodnictwo nerwowe, kontrakcja mięśni, a także na wiele ścieżek metabolicznych. Zarówno niedobór, jak i nadmiar potasu w organizmie mogą prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych, podkreślając znaczenie monitorowania i regulacji poziomu tego elektrolitu. Strategie dietetyczne i leczenie farmakologiczne mogą być stosowane w celu zapewnienia optymalnych stężeń potasu, co ma istotne implikacje kliniczne i zdrowotne. Hipokaliemia może wynikać z wielu czynników, w tym z nadmiernej utraty potasu przez nerki lub przewodu pokarmowego, co często jest spowodowane stosowaniem pewnych leków, takich jak diuretyki pętlowe i tiazydowe, nadmiernym spożyciem alkoholu, a także zaburzeniami takimi jak hiperaldosteronizm pierwotny. Równie ważne są stany związane z przesunięciem potasu z przestrzeni zewnątrzkomórkowej do wewnątrzkomórkowej, wywołane przez czynniki takie jak alkalizacja krwi. Objawy hipokaliemii mogą być subtelne i zróżnicowane, w zależności od stopnia niedoboru. Do najczęstszych należą zmęczenie, osłabienie mięśni, zaburzenia rytmu serca, a także zaburzenia przewodu pokarmowego takie jak zaparcia. W ciężkich przypadkach hipokaliemia może wywołać paraliż oraz poważne komplikacje kardiologiczne, w tym torsade de pointes. Jest to stan, który podkreśla znaczenie wczesnego rozpoznawania i leczenia. Torsade de pointes, czyli torsja szczytów, to szczególny rodzaj bardzo szybkiej i nieregularnej tachykardii komorowej, charakteryzującej się skręcaniem punktów amplitudy na elektrokardiogramie. Stan ten, nieleczony, może prowadzić do nagłego zatrzymania serca, co pokazuje, jak ważne jest monitorowanie i utrzymywanie odpowiedniego poziomu potasu w organizmie.
Diagnoza hipokaliemii opiera się na pomiarze stężenia potasu w surowicy krwi z uzupełniającymi badaniami mającymi na celu identyfikację przyczyn niedoboru. Badania te mogą obejmować ocenę funkcji nerek, pomiar stężenia aldosteronu i reniny w surowicy, a także elektrokardiogram w celu wykrycia ewentualnych zaburzeń rytmu serca spowodowanych hipokaliemią. Leczenie hipokaliemii koncentruje się na eliminacji jej podstawowych przyczyn oraz na uzupełnieniu niedoboru potasu. W zależności od przyczyny i nasilenia hipokaliemii, interwencje mogą obejmować suplementację potasu doustnie lub w bardziej poważnych przypadkach dożylnie. Ważne jest także dostosowanie terapii lekowej pacjenta, zwłaszcza jeśli stosowane leki przyczyniają się do utraty potasu. Odpowiednie zarządzanie hipokaliemią wymaga kompleksowego podejścia, uwzględniającego zarówno interwencje farmakologiczne, jak i modyfikację diety. Edukacja pacjenta w zakresie źródeł potasu w diecie oraz potencjalnych interakcji lekowych ma kluczowe znaczenie w zapobieganiu nawrotom hipokaliemii. Analizując nadmiar potasu w organizmie, znany jako hiperkaliemia, niezbędne jest zrozumienie jego przyczyn skutków na zdrowie oraz metod zarządzania tym stanem. Hiperkaliemia, choć mniej powszechna niż hipokaliemia, stanowi poważne zagrożenie zwłaszcza na zdrowie sercowo-naczyniowe i wymaga natychmiastowej interwencji medycznej. Wystąpienie hiperkaliemii często wiąże się z upośledzeniem wydalania potasu przez nerki, co może być spowodowane przewlekłą niewydolnością nerek, lekami hamującymi układ renina-angiotensyna-aldosteron, takimi jak inhibitory enzymu konwertującego angiotensynę lub blokery receptorów angiotensyny 2, a także nadmiernym spożyciem potasu, które przekracza zdolności wydalnicze organizmu. Ponadto zaburzenia takie jak masowe urazy mięśniowe, rabdomioliza, mogą prowadzić do uwolnienia potasu do krwiobiegu, przyczyniając się do wzrostu stężenia potasu w surowicy. Objawy hiperkaliemii mogą być różnorodne i zależeć od szybkości wzrostu stężenia potasu oraz jego absolutnego poziomu w surowicy krwi. Zaburzenia rytmu serca, takie jak wolny rytm serca, bradykardia lub nawet zatrzymanie serca, są jednymi z najbardziej niepokojących objawów. Inne symptomy mogą obejmować osłabienie mięśni, trudności w oddychaniu, parestezję, a także zmęczenie. Podstawą diagnozy hiperkaliemii jest pomiar stężenia potasu w surowicy krwi z dodatkowym wykorzystaniem elektrokardiografii w celu oceny wpływu nadmiaru potasu na serce. Ważne jest regularne monitorowanie funkcji nerek oraz stężenia elektrolitów w przypadkach ryzyka hiperkaliemii, szczególnie u pacjentów z chorobami nerek stosujących leki wpływające na gospodarkę potasową.
Zarządzanie hiperkaliemią wymaga szybkiej i skutecznej interwencji, mającej na celu obniżenie stężenia potasu w surowicy. W zależności od nasilenia i przyczyny hiperkaliemii terapia może obejmować podanie glukonianu wapnia dożylnie, co stabilizuje błony komórkowe serca, podawanie insuliny z glukozą w celu przesunięcia potasu do wnętrza komórek, a także leczenie farmakologiczne mające na celu zwiększenie wydalania potasu przez nerki. W ekstremalnych przypadkach konieczna może być dializa. Włączenie dietetycznych ograniczeń potasu, a także rewizja stosowanych leków są istotnymi elementami długoterminowego zarządzania ryzykiem hiperkaliemii. Edukacja pacjenta w zakresie rozpoznawania symptomów i czynników ryzyka ma kluczowe znaczenie w zapobieganiu powikłaniom. Podsumowując, skuteczne zarządzanie hiperkaliemią wymaga wszechstronnego podejścia, które obejmuje nie tylko interwencje farmakologiczne i dializę, ale także edukację pacjenta i monitorowanie stanu zdrowia. Wczesne rozpoznanie i szybka reakcja są niezbędne do minimalizowania ryzyka poważnych komplikacji zdrowotnych związanych z nadmiarem potasu. Organizacje zajmujące się zdrowiem zalecają spożywanie od 3500 do 4700 mg potasu dziennie w przypadku dorosłych, chociaż wartości te mogą się różnić w zależności od indywidualnych potrzeb i stanu zdrowia. Jest to wartość, która umożliwia zachowanie równowagi elektrolitowej i wspiera zdrowie sercowo-naczyniowe. Źródła potasu w diecie są różnorodne i łatwo dostępne, co ułatwia jego włączenie do codziennego jadłospisu. Wśród owoców szczególnie bogate w potas są banany, pomarańcze, awokado oraz suszone owoce, takie jak morele. Te słodkie przekąski nie tylko zaspokoją chęć na coś słodkiego, ale też dostarczą cennego minerału. Jeśli chodzi o warzywa, ziemniaki, słodkie ziemniaki, pomidory oraz różne rodzaje warzyw liściastych, jak szpinak, również stanowią świetne źródła potasu. Te popularne składniki są łatwe do włączenia do różnych dań, od sałatek po dania główne. Orzechy i nasiona, takie jak migdały, orzechy włoskie, nasiona słonecznika i dyni, są nie tylko dobrymi źródłami potasu, ale również oferują inne wartościowe składniki odżywcze, w tym białko i zdrowe tłuszcze. Ryby, takie jak łosoś, pstrąg i tuńczyk, również są znane z wysokiej zawartości potasu. Włączenie ich do diety, na przykład poprzez regularne spożywanie rybnych posiłków kilka razy w tygodniu, może znacząco przyczynić się do zwiększenia spożycia tego kluczowego elektrolitu. Wszystkie te produkty można łatwo znaleźć w lokalnych sklepach, co sprawia, że utrzymanie odpowiedniego poziomu potasu w diecie jest zarówno proste, jak i smaczne.
Podsumowując, potas jest elektrolitem o fundamentalnym znaczeniu w kontekście ludzkiego zdrowia, a świadomość roli i wpływu tego minerału na funkcjonowanie organizmu jest niezwykle ważne w zachowaniu dobrego stanu zdrowia i zapobieganiu wielu chorobom. Znajomość potasu i jego znaczenia w diecie i medycynie jest ważnym elementem edukacji zdrowotnej, mającej na celu promowanie zdrowego stylu życia i profilaktykę chorób. Serdecznie dziękuję za poświęcenie chwili, aby zgłębić tajniki potasu i jego wpływ na nasze zdrowie. Mam szczerą nadzieję, że te informacje rozjaśniły nieco ten temat i będą służyć jako inspiracja do dalszego odkrywania fascynującego świata zdrowego żywienia i dbałości o siebie. Wsparcie każdej subskrypcji jest niezmiernie cenne. To właśnie dzięki temu mogę dalej rozwijać kanał i dzielić się pasją oraz wiedzą. Jeśli czujesz, że to, co robię, ma wartość, zachęcam do subskrypcji, aby zawsze być na bieżąco z nowymi treściami. A jeśli ten materiał przyniósł nowe spojrzenie lub po prostu sprawił, że dzień stał się trochę lepszy, proszę o łapkę w górę. Jest to znak, że idę we właściwym kierunku. Raz jeszcze ogromne podziękowania za czas i zaangażowanie. Z niecierpliwością czekam na nasze kolejne spotkania w tym wirtualnym świecie wiedzy. Dbaj o siebie i pamiętaj, że każdy dzień to nowa okazja do nauczenia się czegoś wartościowego. Do zobaczenia wkrótce.